Zobaczcie, musieliśmy wynieść naszego Magrava z pomieszczenia, tam gdzie byliśmy, bo wygląda na to, że wszędzie już w gniazdkach mamy nano i wszystko nam spadało po prostu, po kolei leciało nam w dół. Teraz Magrav wchodzi, tak jak tutaj widzicie. No zobaczcie, na maksa, na maksymalnych obrotach jest ustawiony 1500 watów poza naszym pomieszczeniem i tak to teraz będzie wyglądało. Zaraz zobaczymy. Jak podłączyliśmy samo urządzenie bez Magrava, było 1400 bodajże 71. Jakieś zdjęcie zrobiłem, także myślę, że będzie. Więc przez to, że testowaliśmy już różne urządzenia, jeżeli chodzi o technologię Kesha i podłączyliśmy je do gniazdek, prawdopodobnie już nam się w naszym pomieszczeniu rozniosło po prostu nano w gniazdkach i teraz cokolwiek nie podłączamy, to wszystko nam leci w dół. Wystarczy, że był tam wcześniej wpięty Magrav. Także popatrzymy, co tu się będzie działo. No i zobaczymy. Także powoli sobie to spada, ale nowe miejsce, więc Magrav musi się powoli zacząć dostosowywać. Dmucha cały czas. Jest podłączone, no i zobaczymy. No, potrzeba czasu, bo to nie jest tak szybko, jak się przenosi Magrava i od razu byśmy chcieli mieć nie wiadomo ile. Ważne, że ewidentnie widać, że powolutku sobie systematycznie będzie spadało. Niesamowite, jak to się szybko roznosi. Jeżeli macie dobrze wykonane te cewki, jeżeli jest prawidłowa nanopowłoka, to błyskawicznie to wszystko po prostu po domu może Wam się roznieść. Nawet nie będziecie wiedzieli, włączacie do gniazdek i się okazuje, że urządzenia, które wcześniej włączaliście, mogą Wam dawać mniejsze pomiary. Także powoli sobie spada. Jeszcze zrobię małą przerwę, zobaczymy może... A jeszcze, żebyście nie mówili, że coś jest nie tak, to jeszcze raz Wam tu pokażę. Zobaczcie, gdzie jest ta strzałeczka. Widzicie? Teraz doskonale widać, jest na maksymalnym poziomie 1500 watów. Maksymalny poziom 1500 watów.
I tak to mniej więcej wygląda. Na razie tutaj było 14,35 najmniej. A wcześniej, jak widzę teraz na zdjęciu, bo zrobiłem zdjęcie, zobaczcie, jak było samo urządzenie było podłączone, to było 14,63. Na początku było 14, nawet 71, potem spadło na 63. I tak sobie było. A teraz mamy 14,37, 14,35. No i ewidentnie powolutku sobie to opada. Także zobaczymy, co tu się będzie dalej działo. Jeszcze pauza. I może jeszcze chwilkę poczekamy, coś spadnie. Systematycznie sobie spada. Już było 14,32 przy Magravie. Także mieliśmy <laughs> mega zaskoczenie, że w gniazdkach już nam się zrobiło nano w pomieszczeniu. Od próbowania technologii Keshe rozeszło się. O, przed chwilą było 1421, 1421 przed momentem. No i systematycznie spada na maksymalnych obrotach. Tutaj nie ma światła, więc musieliśmy się posiłkować telefonem. Dwoma w sumie telefonami. 14:30. Damy mu jeszcze chwilę czasu, także jeszcze znowu pauza, żeby to się rozchodziło. O, 14:20. Leci w dół. Także kochany Magravik robi to, co do niego należy. A co to będzie, jak podłączymy 4 kondensatory na wyjściu, 4 na wejściu? Tylko że też zrobimy, już kondensatory w sumie są zrobione, ale po naszemu. Oczywiście po naszemu chodzi o nanopowłokę, którą udoskonaliliśmy i po prostu cały czas testujemy. Zobaczcie, jak spada. Było przed chwilą 1900. 1900 coś.
Już było nawet poniżej 1400 watów, tylko nie zdążyłem tego nagrać, bo miałem pauzę i, że tak powiem, się zagapiłem, ale jak widzicie, sobie systematycznie leci w dół. Także może jeszcze będzie okazja, żebyście za chwilę zobaczyli, jak to spada. I to jest tak naprawdę, można powiedzieć, drugi dzień tego Magrava, ponieważ on działa tylko w godzinach, można powiedzieć, od rana do późnego wieczoru, bo na noc go niestety wyłączamy, ponieważ nie jest trzymany w domu, tylko w innym budynku zupełnie. Akurat w tym pomieszczeniu, gdzie teraz jestem, nie ma światła, więc posiłkujemy się telefonami. Telefony mamy nastawione, żeby można było coś nagrać i tym się posiłkujemy. Także tak jak widzicie, cały czas powoli, powoli Magrav obniża tutaj pobór tych watów i przez chwilę było nawet ponad mniej niż, było mniej niż 1400, tylko po prostu przeoczyłem ten moment i dobra, robię też chwilkę pauzy, żebyście nie musieli za długo czekać, ale zaraz jeszcze, bo tu widzę, że troszkę tak sobie skacze i dobra, teraz podłączamy Wam jeszcze raz sam wiatrak. Jeszcze raz przedłącz. Dobra. To jest jego teraz prawdziwy pobór mocy na 1500 watów. Tak to mniej więcej wygląda. Tyle, że Magrav jest w pobliżu, to jeszcze może siać przez chwilę, bo on tam jeszcze przez chwilę, zobacz, czy sieje jeszcze. Możesz zrobić, dotknąć Magrava? Jeszcze Magrav coś tam, jakieś jeszcze moc ma, więc musi się aż się rozładuje. Że tu macie jeszcze raz, proszę bardzo. Zobaczcie sobie, gdzie jest ustawione. Widzicie? Na maksa 1500 watów. Co, już nie ma Magrav tego?
Nie, nie.
Jeszcze jest? Magrav jest niepodłączona, dalej sieje. To jest niesamowite. No. Także 1460 6, 65.